Drodzy kolejarze i miłośnicy kolei, widzieliście, jak się dyktuje rozkaz pisemny, widzieliście również, jak się doręcza rozkaz pisemny. Wszystko oczywiście było w praktyce. No właśnie, ale czasami sobie zadajemy pytanie, jaki ten rozkaz wydać temu maszyniście. Z tego względu, że mamy co? Semafory wjazdowe, prawda? Mamy semafory wyjazdowe. Również zdarzają się semafory wyjazdowe grupowe. Mamy również semafory drogowskazowe i te, które zarówno odnoszą się do wjazdu pociągu, jak i wyjazdu. Mamy również semafory odstępowe i też są posterunki odgałęźne, które posiadają tylko i wyłącznie semafory wjazdowe, bez semaforów wyjazdowych. Również bardzo często to się zdarza, a czasami też się zdarza, że na danej stacji nie ma w ogóle semafora. No właśnie, dlatego przygotowałem bardzo fajną prezentację i do tego oczywiście film, nawet dwa filmy, z tego względu, że no nie chcę wszystkiego zawierać w jednym filmie. Podzielimy sobie w pierwszej części stację, a na tej stacji przypadki z semaforami wjazdowymi oraz wyjazdowymi, a także drogowskazowymi. Także powiemy sobie, jak nie ma semafora wyjazdowego, co zrobić, jaki rozkaz, tak? I powiemy sobie o przypadkach wjazdów z zamkniętego toru. To będzie pierwszy film, który za chwileczkę zobaczycie. W drugim filmie omówimy sobie semafory wyjazdowe grupowe i również przypadki związane z posterunkami odgałęźnymi oraz posterunkami odstępowymi. I dowiecie się również, taka ciekawostka, że jest taka jazda, która pozwala na przejazd przez dany posterunek bez rozkazu pisemnego, bez żadnego sygnału zezwalającego, sygnału zastępczego, rozkazu pisemnego. No właśnie, jaki to przypadek, to w drugim filmie, ale zanim drugi film, będzie pierwszy film, czyli jaki rozkaz na jaki semafor. Jak to będzie wyglądać? A mianowicie, szanowni państwo, mamy tutaj na żółto ładnie zaznaczony tekst, co będziemy w ogóle robić, jaką jazdę. I teraz uwaga, wyobraźmy sobie, że ukradli nam, tak, zdarza się, że kradną, tak, na kolei. Ukradli nam sygnały zezwalające, ukradli nam sygnały zastępcze, jeździmy tylko i wyłącznie na rozkazy pisemne. I teraz uwaga, na zielono strzałeczka pokazuje, jaka będzie odbywała się jazda i za chwilę zobaczycie tutaj, jaki rozkaz na daną sytuację damy. Pierwszy przypadek, szanowni kolejarze, to jest pominięcie sygnału stój na semaforze wjazdowym i to będzie wjazd na stację z toru prawego. Teraz uwaga, wjeżdżamy spod semafora A, nieważne gdzie wjeżdżamy, czy na tor czwarty, drugi, pierwszy czy trzeci, tak? Zawsze będzie ten sam przypadek, bo wjeżdżamy z toru prawego. Mówimy o stacji, tak?
Jaki to rozkaz będzie? No, rozkaz pisemny S, czyli R305, działka druga. Zezwalam przejechać obok wskazującego sygnał stój semafora i w tym przypadku wjazdowego będzie A. Pozostałą treść skreślamy, tak? Drogowskazowego, odstępowego wjechać z zamkniętego toru. No, myślę, że tutaj nie muszę Wam tłumaczyć podstawowych zasad wypełniania rozkazów pisemnych. Oczywiście pamiętajcie jeszcze, bo ja będę bazował na rozkazach pisemnych S oraz N. Jak wykorzystamy daną działkę, wiadomo, trzeba obramować, ale ja już to się tutaj nie bawiłem. Nie ten temat, tak? Chcę tylko pokazać praktyczne wykorzystanie rozkazu pisemnego. Jeszcze cofnę do jednego momentu, ponieważ projektanci mogą, tutaj oko projektanta urządzeń SRK może być bardzo wnikliwe. Ja to wziąłem tutaj ten plan z egzaminu zawodowego. Formalnie semafory powinny być odwrócone. W miejsce semafora A powinien być semafor B, a w miejscu semafora B powinien być semafor A. Tak się właśnie oznacza semafory, że patrząc w kierunku wzrostu kilometracji, alfabet zaczynamy od lewej strony, czyli po lewej A, po prawej B. Ale to tak mówię, no to nie jest mój plan, żeby nie było, także rolą tutaj wyjaśnienia. Ok, to mamy opanowane, to idziemy dalej, tak? Ten sam przypadek, ale pominięcie sygnału stój na semaforze wjazdowym, ale wjazd na stację z toru lewego. No i teraz tak nieważne znowu, gdzie wjeżdżamy, tak? Spod semafora B, czy na tor czwarty, drugi, pierwszy czy trzeci, zawsze będzie taki przypadek. Tym razem rozkaz pisemny R306, czyli rozkaz pisemny N. Zezwalam wjechać z toru szlakowego numer 2 z kierunku Kawki, tak, na stację naszą, czyli Małki i przejechać obok sygnału stój. No i tu niestety musimy dopisać na semaforze B. No tutaj jakoś inaczej bym tutaj osobiście tą działkę piątą zrobił, no ale tu nie wnikam, nie jestem tutaj autorem tych działek. Ok. Trzeci przypadek. Teraz tak, czasami zdarza się, że nie ma semafora wjazdowego z toru lewego, tak? I teraz uwaga, wjazd toru lewego nie posiadającego semafora wjazdowego. I znowu nieważne, gdzie wjeżdżamy, tak? Na to czwarty, drugi, pierwszy czy trzeci zawsze będzie ten sam przypadek. Ale jeżeli teraz macie przed sobą rozkazy pisemne N, szukacie, szukacie tej działki, no niestety nie ma, więc tutaj inne musi być. Zezwalam wjechać z toru szlakowego numer 2, nie posiadającego semafora wjazdowego z kierunku Kawki na stację Małki. Czyli coś na podobę rozkazu pisemnego tutaj działka piąta. No ale to w tam działce piątej, no słyszałem, że tutaj niektórzy skreślają tamtą treść, no ale jeżeli, no ja może cofnę, tak, do tego, bo niektórzy tutaj robią tak, że zezwalam wjechać z toru szlakowego numer tam z kierunku takie na stację I tą treść i przejechać obok sygnału stój na, skreślają to. No, nie jest to praktykowane z tego względu, że nie ma tam myślników, tak? Gdyby był myślnik, to co innego. Dlatego, no mówię, nie wypowiadam się, ale mówię, moje osobiste zdanie jest, że tutaj w danej działce nie można czegoś wykreślać, jeżeli nie ma tam odpowiedniego miejsca, więc taką treść zawieramy w działce szóstej, tak? A widzicie, tu akurat skąd skopiowałem, tu akurat obramowałem. Ok, teraz tak, nie dam przypadku, uwaga, nie dam przypadku wjazdu z toru prawego nie posiadającego semafora wjazdowego, z tego względu, że no, semafory wjazdowe zawsze muszą być. Może nie z lewego toru, ale z prawego zawsze musi być. Więc nie spotkałem się ze stacją, która nie posiada semafora wjazdowego z toru prawego. Jeżeli jest taka stacja, dajcie mi znać, tak? Ale oczywiście mówię o semaforze wjazdowym. Tak, dlatego tego przypadku nie dam. Ok, wjazdy mamy opanowane, do wjazdów jeszcze wrócę, tak, za chwileczkę, ale teraz pominięcie sygnału stój na semaforze wyjazdowym, wyjazd na tor prawy. Tutaj też filozofii nie ma, tak, wyjeżdżamy na tor prawy i tu będzie działka pierwsza w rozkazie pisemnym S, przejechać obok wskazującego sygnał stój semafora wyjazdowego E. I koniec, kropka, nie trzeba nic więcej dodawać. Myślę, że bardzo prosty przykład. Piąty przykład, ta sama sytuacja, tak, pominięcie semafora E, ale tym razem będzie wyjazd na tor lewy, więc już na pewno Wam tutaj żaróweczka świeci. No Michał, rozkaz pisemny N, czyli R306. Oczywiście, tylko tutaj nie będzie działki, w sensie działka druga będzie, tak, działka druga, nie działka pierwsza, bo działka pierwsza w N co innego oznacza, ale będzie działka druga w rozkazie pisemnym R306. Tutaj troszeczkę więcej trzeba napisać, bo oprócz przejechania obok sygnału stój na semaforze wyjazdowym E, jeszcze musimy dodać i wyjechać w kierunku Kawki na tor szlakowy lewy numer 1, tak? To jest taka sytuacja. Okej. Też pewnie Was zdziwi, imię też. Przyznam się bez bicia, tak? Co ja Was będę oszukiwał, że zastanawiałem się bardzo długo, po co tutaj projektant tego rozkazu dał w rozkazie pisemnym N lewy, prawy. W sensie lewy ok, nie ma problemu, tak? Ale po co jest te prawy? No właśnie, nie tak dawno się dowiedziałem, za chwileczkę Wam pokażę, ale to chyba bodajże w kolejnym materiale, nie, nawet w tym materiale, w tym. A nie, przepraszam, w kolejnym będzie, w kolejnym, widzicie, jak Was tutaj oszukuję.
Szósty przypadek, wyjazd toru. Ten sam przypadek co w SC, tylko tym razem będzie wyjazd toru nieposiadającego semafora wyjazdowego, wyjazd na tor prawy. Spokojnie, jest taka działeczka w rozkazie pisemnym S. Przedtem było wyjazdowego, tak, a teraz wyjechać z toru numer 2 nieposiadającego semafora wyjazdowego. Także myślę, tutaj nie ma najmniejszego problemu. I już pewnie wiecie, co Was czeka w przykładzie siódmym. Wyjazd toru nieposiadającego semafora wyjazdowego, wyjazd na tor lewy. W rozkazie pisemnym N również jest taka działka. Ostatnia. Z toru, w sensie działka druga, ostatni tutaj przypadek, tak, w tej działce, czyli z toru numer 2 nieposiadającego semafora wyjazdowego wyjechać w kierunku Kawki na tor lewy i nic więcej pisać nie trzeba. Myślę, że z takich przykładów prostych mamy za sobą, ale teraz uwaga, ja wiem teraz, co macie na myśli, bo to jest wjazd toru zamkniętego, nie posiadającego semafora wjazdowego, wjazd toru prawego i już wiem, ktoś sobie pomyśli, Michał, ale ty masz krótką pamięć, bo przed chwilą powiedziałeś, że musi być zawsze semafor z toru prawego. Ja wiem, ale ja specjalnie dałem taki przykład. Wiem, że może w praktyce tego nie ma, ale ja po prostu dałem taki przypadek, bo chcę to porównać do kolejnego slajdu, a mianowicie wjazd toru zamkniętego, czyli mamy tor zamknięty, tylko pamiętajcie, że ta tarcza D1 stoi tutaj nie na wysokości semafora wjazdowego, tak, tylko ona powinna stać w tym przypadku za ostatnim rozjazdem kierującym na tor pierwszy, tak, ale spokojnie o zamknięciach torowych będzie niedługo mowa i też Wam pokażę, gdzie postawić tarczę D1 w zależności od tego, co zamykamy. No i teraz uwaga, pamiętajcie jedno, to słowem wstępu, nie ma czegoś takiego jak, i to jest bardzo ważne słowa, zamknięty lewy, zamknięty prawy. Nie ma czegoś takiego. Jest tor zamknięty, to jest po prostu tor zamknięty. Tak to można określić, tak? Nawet jak wyprawiamy pociąg, tak, na tor zamknięty, zawsze będzie rozkaz S. Nieważne, czy dobra, mówiąc, wyjeżdżamy na ten tor lewy, czy na ten tor prawy, ale wyjeżdżamy na tor zamknięty, tak? Po zamkniętym torze prowadzimy owszem ruch pociągów, ale pociągów roboczych, tak? A pociągi robocze nie mają rozkładu jazdy, więc tutaj nie musimy jakichś tam wskaźników W24 dla nich dawać, tak? Czy jakiś rozkład jazdy. Zawsze będzie SK, tak? Bo ta SK jest na jazdę na tor zamknięty, nieważne jaki, tak?
Więc tutaj jest takie coś, wjechać z zamkniętego toru numer 1, nie posiadającego semafora wjazdowego i tu będzie rozkaz pisemny S, czyli R305. Odwracamy sytuację, tak? Wjazd z toru zamkniętego, nie posiadającego semafora wjazdowego. Tu już bardziej praktyczny przypadek, bo może być taka sytuacja, o której doskonale wiecie, że wjazd z toru lewego bez semafora, wjazd toru lewego zamkniętego, tak? I znowu ktoś powie NK, ale przed chwilą powiedziałem co, że na wyjazdy na tor zamknięty, wjazdy z toru zamkniętego zawsze SK. Więc ten sam przypadek co poprzednio, tylko po prostu zmieniamy numer toru, tak? Wjechać zamkniętego toru numer 2, nie posiadającego semafora wjazdowego. Więc żeby nikt w tym przypadku, szanowni państwo, nie dawał N-ki, tak? Działka szósta, wjechać zamkniętego toru numer 2, nie posiadającego semafora wjazdowego. Bo zamknięty tor to jest zamknięty tor. Po coś ta działka została tutaj zrobiona, tak? Dobrze, dziesiąty przypadek, no właśnie. Teraz zajmiemy się semaforami drogowskazowymi. Będzie bardzo, bardzo ciekawie, a mianowicie pominięcie sygnału stój na semaforze drogowskazowym, zamiar wyjazdu na tor prawy. I teraz uwaga, nie sugerujcie się tą strzałką koloru zielonego, z tego względu, że za chwilę zobaczycie rozkaz pisemny, ale tylko na pominięcie semafora drogowskazowego G. I jeżeli pomijam semafor G, to mam jechać tylko do semafora E. Tak? Dalsza jazda na semaforze E będzie na podstawie albo sygnału zezwalającego, albo na podstawie sygnału zastępczego, albo ponownie na podstawie rozkazu pisemnego. Więc, ale po prostu dałem specjalnie strzałkę, że jedziemy później pierwotnie na tor prawy, tak? Bo jeszcze przy semaforze E możemy zmienić decyzję, możemy pojechać na tor lewy, tak? Ponieważ drogowskazowe są przed semaforami wyjazdowymi. Ok. Mamy na to przypadek, tak? W tym przypadku semafory wyjazdowe, przepraszam, semafor drogowskazowy odnoszący się do wyjazdu, bo przeważnie semafory drogowskazowe odnoszą się do wyjazdu. Ale weźmy sobie działkę drugą, tak? I tam jest przypadek znowu, który męczył mnie bardzo, bardzo długo, a mianowicie semafor drogowskazowy odnoszący się do wjazdu. Nie będę, mówię za cholerę, za przeproszeniem już powiem, zastanawiałem się bardzo długo, ale dlatego z pomocą przyszli koledzy, którzy, no bo niestety ja mieszkam w województwie kujawsko-pomorskim, nie mam takiej sytuacji, no ale od czego jest Warszawka, prawda? W Warszawie takie przypadki się znajdują i może za chwileczkę o tym opowiem, tak? Ale jeszcze zanim to, kolejny przypadek, pominięcie sygnału stój na semaforze drogowskazowym, zamiar wyjazdu na tor lewy. I teraz uwaga, ktoś pomyśli, no NK, tak? Bo będziemy jechać na tor lewy. Ale zauważcie, że semafor drogowskazowy jest jeszcze przed semaforem wyjazdowym, tak?
Więc w tym przypadku co? Mijając semafor D, mogę jeszcze zmienić kierunek, tak? Mogę jeszcze zmienić decyzję. Więc tutaj też będzie ten sam przypadek, gdzie rozkaz pisemny S. Jeżeli semafory drogowskazowe odnoszą się do wyjazdu, to zawsze będzie rozkaz pisemny S. Ponieważ dopiero wtedy na semaforze D musimy dać rozkaz pisemny N, jeżeli nie będzie wyjazd na sygnał zezwalający ze wskaźnikiem W24 lub sygnał zastępczy ze wskaźnikiem W24. Więc tam ten sam przypadek dosłownie, tak? Bo mówię, bo semafory drogowskazowe są w stacji przed semaforami wyjazdowymi. Jeszcze nie zamierzamy wyjeżdżać na tor lewy, tak? Okej, teraz przejdę do bardzo, bardzo, bardzo ciekawego przypadku, tak? A mianowicie, no właśnie, pominięcie sygnału stój na semaforze drogowskazowym, zamiar wjazdu z toru prawego. Teraz uwaga, może ja zdam ten rozkaz, tak? Najpierw zobaczcie, o drogowskazowego odnoszącego się do wjazdu pociągu. Bardzo długo się zastanawiałem, bo u mnie na przykład na moim terenie są semafory wyjazdowe, są, przepraszam, semafory drogowskazowe, które odnoszą się do wyjazdu pociągu, tak? Bo jakbyśmy wjeżdżali sobie ze szlaku, drodzy kochani, to mamy tak, semafor wjazdowy, drogowskazowy i wyjazdowy, czyli ten drogowskazowy odnosi się do wyjazdu. Ale uwaga, dlatego dość długo szukałem, ale znalazłem z pomocą kolegów Warszawa Rembertów. Macie tutaj wycinek, nie wiem skąd tutaj jest wjazd, na pewno miejscowi wiedzą, tak, bo jest łuk. Jest taka stacja Warszawa Rembertów, bardzo długa stacja z tego co widziałem na semaforku. I tam jest taka sytuacja, że zobaczcie, od góry 166 to jest semafor SBL-ki. I teraz uwaga, wyobraźmy sobie, będę bardzo powoli tłumaczył, wyobraźmy sobie, że nie ma semafora Z1, tak? I nie ma sygnalizatora powtarzającego SPW. Jest tylko semafor W. No i teraz uwaga. Jest taka sytuacja, że jak widać jest łuk. No, widoczność semafora wjazdowego, w tym przypadku na razie, tak, gdybyśmy nie mieli tego semafora Z. Widoczność semafora W jest, no, ograniczona, bo jest łuk. No i teraz ktoś pomyśli, to Michał, co to za problem? Daj sygnalizatory powtarzające. No właśnie nie wolno, ponieważ na SBLC nie wolno stosować semaforów sygnalizatorów powtarzających, z tego względu, że no jest zakaz, tak? Nawet jeżeli jest to semafor wjazdowy, nie ma. Jest zakaz stosowania sygnalizatorów powtarzających na szlakach SBL-ki. No i teraz ktoś pomyśli, kurde, co tu zrobić? To zróbmy tak. Zamontujmy semafor wjazdowy, zróbmy z tego semafora W semafor drogowskazowy.
Ale co zróbmy sobie na prostym odcinku semafor Z, który będzie wjazdowym. Teraz uwaga. Znowu widoczność będzie, uwaga, do semafora W bardzo ograniczona, bo jest łuk. Ale spokojnie. Szlak SBL-ki, uwaga kochani, kończy się na semaforze Z. Od semafora Z, jadąc tu na dół, jest już stacja. Na stacji można stosować sygnalizatory powtarzające. Nie ma problemu. Widzicie, jak to ładnie wybrnęli, prawda? Więc spokojnie, tu jest semafor wjazdowy Z, a semafor W jest semaforem drogowskazowym odnoszącym się do wjazdu. Ktoś pomyśli, no to po co wtedy semafor drogowskazowy W? No właśnie tam miejscowi wiedzą, że mamy przejazd kolejowo-drogowy, jak widać, który jest uzależniony w przebiegach. Jest zbyt duża odległość między semaforem Z a tym przejazdem kolejowo-drogowym, więc uzależniamy przejazd urządzenia na przejeździe kolejowo-drogowym nie od semafora Z, a od semafora W, tak? Więc no, takie wybrnięcie sytuacji, tak? Bardzo fajnie to zrobili. I akurat jakbyśmy dalej pojechali, to Warszawa Rembertów, ogólnie pozdrawiam dyżurnych z Warszawy Rembertów, macie naprawdę dużo roboty, z tego względu, że chcąc zrobić przelot dla pociągu, to musimy kliknąć w 4 semafory. Uwaga, tam jest semafor wjazdowy, drogowskazowy, odnoszący się do wjazdu, bo je widzicie, i semafor drogowskazowy odnoszący się do wyjazdu i dopiero semafor wyjazdowy. No podziwiam, podziwiam, 4 semafory dla jednego kierunku, naprawdę dość długa stacja. Ok, więc rozkaz wygląda tak.